Szanowne panie i panowie posłowie, panie marszałku, pozwólcie, że nie marnując waszego czasu i czasu Polaków przejdę od razu do sedna. To nie jest dzień, gdzie ktokolwiek czekałby na długie, kwieciste przemówienia. To jest dzień, gdzie w związku z sytuacją polityczną po wyborach prezydenckich potrzebna jest klarowna informacja, na czym stoimy. Zwracam się dzisiaj do Wysokiej Izby o udzielenie wotum zaufania dla naszego rządu z chyba dość oczywistych względów. Kalendarz polityczny, bardzo dynamiczny, pokazał z całą wyrazistością, jakie wyzwania stoją przed koalicją rządzącą, przed koalicją 15 października. Nie można zamykać oczu na rzeczywistość. Te wyzwania są większe niż oczekiwaliśmy w związku z wyborami prezydenckimi. Nie ma trzęsienia ziemi, ale nazwijmy rzecz po imieniu. Czeka nas 2,5 roku bardzo ciężkiej, poważnej pracy w warunkach, które nie zmienią się na lepsze. Mówię o warunkach politycznych. Prezydenta niechętnego zmianom, jakie proponowaliśmy Polsce i naszym wyborcom, zastąpił prezydent, czy zastąpi w sierpniu prezydent, co najmniej równie niechętny tym zmianom i propozycjom, jakie dla 11 milionów wyborców 15 października 2023 roku, które wydały się bardzo atrakcyjne i które są nadal w mocy. Więc zdaję sobie sprawę z tego, że dzisiaj cała Polska, zarówno nasi wyborcy, nasi sympatycy, jak i oponenci, te dwie połowy tak wyraźnie ujawniające się w ostatnich wyborach, czekają na jednoznaczne stanowisko i przede wszystkim na pewną perspektywę. Chcę bardzo wyraźnie podkreślić, że zwracam się po wotum zaufania, bo mam przekonanie, wiarę i pewność, że mamy mandat do rządzenia, do brania na siebie pełnej odpowiedzialności za to, co w Polsce się dzieje. I ten mandat jest potrójny. Są trzy wymiary tego mandatu, który jest dla nas i wielkim przywilejem, bo sprawować władzę w Polsce to jest wielki przywilej, ale przede wszystkim jest to wielkie zobowiązanie, wielki obowiązek.
Z czego składa się ten mandat? Po pierwsze, 11 milionów wyborców półtora roku temu zawierzyło koalicji rządzącej, koalicji 15 października, wówczas będącej w opozycji. Największa ilość wyborców, przy największej frekwencji, dała nam w ręce odpowiedzialność za Polskę, za jej bezpieczeństwo i w takim wielkim, uroczystym depozycie złożono w nasze ręce, w nasze serca, w nasze umysły nadzieję i marzenia 11 milionów Polaków. Szczerze powiedziawszy, kilka dni temu ten mandat został odnowiony, ponad 10 milionów głosów w przegranych wyborach prezydenckich. Ponad 10 milionów głosów przy trochę niższej frekwencji. To jest podobny kapitał. Kapitał zaufania, chociaż na pewno też przesycony i niecierpliwością, czasami rozczarowaniem czy złością, bo każdy w swoich nadziejach, w swoich marzeniach wyobrażał sobie na pewno szybszy marsz i więcej sukcesów. I w sumie nie jest chyba naszą rolą dzisiaj tłumaczyć się. My musimy wytłumaczyć wszystkim rodakom, nie tylko tym, którzy na nas głosowali, dlaczego znaleźliśmy się dzisiaj w takim, a nie innym miejscu. Ale nic nie zwalnia nas, tych, którzy dzisiaj dźwigają na sobie odpowiedzialność za Polskę, nic nie zwalnia z odpowiedzialności za losy naszego kraju. Ponieważ te 11 milionów w październiku, te ponad 10 milionów kilka dni temu powiedziało przy wszystkich irytacjach i zastrzeżeniach, macie dalej robić swoją robotę. Chyba wszyscy, no poza może debiutantami politycznymi, ale chyba wszyscy na tej sali znamy i smak zwycięstwa, i gorycz porażki. Ja też dobrze znam i smak zwycięstwa, i gorycz porażki. Tak, tak wygląda życie polityczne nie tylko nas na tej sali, ale wszystkich Polek i Polaków. Znam smak zwycięstwa i gorycz porażki, ale nie znam takiego słowa jak kapitulacja. Nie ma mowy o tym. Jest też drugi wymiar tego mandatu i nikt nas nie zwolnił z realizacji tego drugiego wymiaru mandatu politycznego, jaki mamy my dzisiaj, tworzący koalicję rządzącą. I to jest mandat wynikający z jednoznacznych i dość oczywistych przepisów konstytucji i zasad ustrojowych.
Niezależnie od emocji i złych informacji, jeśli chodzi o przebieg wyborów i możliwe nadużycia czy fałsze w czasie głosowania i liczenia głosów, my na pewno uszanujemy wynik wyborów, ale szanujemy przede wszystkim też konstytucję i zasady ustroju. Więc respektując wynik wyborów, chociaż cały czas będę apelował do wszystkich instytucji odpowiedzialnych za kontrolę, przebieg i uznanie legalności wyborów, aby bardzo rzetelnie, w związku z tym, że to 10 milionów ludzi tego oczekuje z całą pewnością, aby bardzo rzetelnie ocenić wszystkie sygnały o nieprawidłowościach czy ryzykach fałszu. Nie rozumiem śmiechu z tego tytułu. Śmiejecie się z tych 10 milionów ludzi, którzy mają dzisiaj prawo, a wiecie co, właściwie ze wszystkich wyborców się śmiejecie, bo wszyscy wyborcy mają prawo, święte prawo wiedzieć, że każdy głos każdej Polki, każdego Polaka bez wyjątku ma taką samą wagę i wymaga szacunku od wszystkich organów władzy. Ten drugi wymiar mandatu to, jak powiedziałem, konstytucja i zasady ustrojowe. To rząd ponosi odpowiedzialność za władzę wykonawczą w Polsce. Wyniki wyborów prezydenckich w niczym nie zmniejszają ani naszej odpowiedzialności, ani naszych obowiązków, ani zakresu władzy, kompetencji. A więc zwracam się tu nie tylko do posłów koalicji rządzącej, posłów opozycji, ale także do całego narodu z bardzo poważną, przemyślaną deklaracją. Wynik wyborów nie zmniejsza, nie zwalnia, nie usprawiedliwia nikogo, kto uznałby, że wybory prezydenckie zmieniły zasady ustrojowe i że spoczywa na nas dzisiaj, czy od dzisiaj mniejsza odpowiedzialność za to, co się dzieje. Nie. Na nas dzisiaj spoczywa jeszcze większa odpowiedzialność, bo czeka nas 2,5 roku w trudnych warunkach, ale 2,5 roku pełnej mobilizacji i pełnej odpowiedzialności. Nie tylko dlatego, że połowa Polski tego od nas oczekuje w sensie pozytywnym, ale tak mówi konstytucja, tak mówi ustrój Rzeczpospolitej, to jest nasz oczywisty obowiązek. Także dosyć marudzenia, bo nawet jeśli rozumiem nastroje, nic przyjemnego dla tych, którzy właśnie gorycz porażki dzisiaj przeżywają, ale to w niczym, jak powiedziałem, w niczym nie zmienia sytuacji w naszym kraju i w niczym nie zmniejsza, nie pomniejsza wyzwania, które stało przed nami półtora roku temu, kiedy wygrywaliśmy wybory i stoi tak samo dzisiaj to wyzwanie przed nami po wyborach prezydenckich.
Potrzebujemy tego trzeciego wymiaru. Widzę, zresztą dzisiaj to widać szczególnie efektownie na tej sali. Mamy większość w tej sali. To nie jest powód do satysfakcji, to jest satysfakcji też. Ale to jest coś, co jest bezcennym darem, jaki dali nam wyborcy. Zmarnowanie tej większości, zanim minęła połowa kadencji, bo komuś się odechciało, albo bo ktoś się przestraszył. Zobaczcie zresztą, jak wygląda ta strona sali, znaczy jak przeciw komu stajecie każdego dnia? Przeciw ludziom, którzy mają dokładnie taki stosunek do ojczyzny, do zadań tutaj, które stoją przed posłami i posłankami. Wydawałoby się, że to jest dzień jednak dość szczególny. I nie mówię o tym, że liczę tutaj na jakąś szczególną sympatię czy szacunek ze strony posłanek czy posłów PiS-u. Ale ta demonstracja bardzo dużo mówi przede wszystkim o naszych obowiązkach. Czy naprawdę przez chwilę komukolwiek z tej strony sali przyszła do głowy myśl, żeby im oddać Polskę w ich ręce? Otwórzcie szeroko oczy i przypomnijcie sobie jeszcze raz, jak ważne sprawy spowodowały, że byliście tak zmobilizowani, tak zdeterminowani półtora roku temu i jak ważne sprawy spowodowały, że Polacy dali nam w ręce odpowiedzialność za ojczyznę. Nic się w tej kwestii nie zmieniło. Mówiliśmy, że pogonimy zło. Wiedzieliśmy, ci, którzy mają doświadczenie polityczne, ja mam doświadczenie polityczne, że nie będzie to łatwe. Ale czy z tego tytułu, że to jest zadanie bardzo trudne, niektórzy mogą myśleć, że przekraczające nawet możliwości niektórych z nas, ale czy to w jakimkolwiek stopniu ma zmniejszyć naszą determinację albo usprawiedliwić słabość? Nie, to nie wchodzi w rachubę. Zarówno mandat od ludzi, jak i konstytucja i ogrom wyzwania, jaki stoi przed Polską i przed wami, to są trzy powody, dla których dzisiaj musimy potwierdzić gotowość do wzięcia pełnej odpowiedzialności za to, co w Polsce się dzieje. I wierzę w was, wierzę w waszą determinację i odwagę, wierzę w wasze serca i umysły i wierzę, że tego dokonamy. Dzisiaj i przez następne 2,5 roku.